No kochani, dzień dobry, witam Was jeszcze raz. Z takich fajnych okoliczności też yy, przyrody i pogody yy, na Paprocanach. No i chciałem się dowiedzieć yy, tutaj, jak będzie działać ten mikrofonik. Jest tutaj przyłączony, także sprawdzimy sobie jeszcze raz, jak działa. No i oczywiście napiszcie mi w komentarzach. Dosyć taki solidny wiatr jest yy, dzisiaj tutaj. Także zobaczymy, jak to wyjdzie, ale jest bardzo, bardzo fajnie, jest bardzo przyjemnie i bardzo fajna pogoda. Tak więc ja się przełączę na kamerkę z przodu, obserwujcie, monitorujcie ten dźwięk yy, i wszystko inne, czy jest tutaj dla Was doskonałe i, i dobre. Przede mną taki widoczek, jest troszkę wiaterku. Przyszliśmy sobie stamtąd, zeszliśmy z takiej górki. Tak jak wspominałem, jesteśmy nad jeziorem Paprocany. Idźmy sobie tam dalej. Przejdziemy sobie na taki pomostek. Przejdziemy sobie nad brzeg jeziorka i zobaczymy, co dalej.
Tam był na samym końcu. No, no. Już jest koniec jeziora. Tam jest ten zamek. Tam jest tak, gdzie te statki.
A patrz, jak my szybko.
No tam są żeśmy przyszło.
Parę zdjęć oczywiście na końcu filmu postaram się Wam e, pokazać. Bo jak zawsze takie spacery to są u mnie spacery fotograficzne, powiązane ze zdjęciami jakimiś, tak więc mam nadzieję, że jest to dla Was fajny obrazek i te zdjęcia tam na końcu zawsze Wam się jakoś tam podobają, wpadają Wam w oko. Staram się zrobić fajne. Jest tuż e, po godzinie dwunastej, więc jeszcze taka wczesna pora. Tak więc myślę, że dopiero później po szesnastej, po piętnastej tutaj się zrobi większy ruch. Na razie spokojnie, jakieś pojedyncze takie przypadki na rowerach czy spaceru. Tu sobie możemy dojść tuż nad wodę, zobaczymy, zerkniemy sobie tam. Woda ogólnie niezła, tylko że tutaj akurat przywiały jakieś zielone rzeczy, ale ogólnie to jest, jest dobrze. Idziemy dalej jeszcze.
Tutaj głośne jakieś ptactwo. Robi trochę hałasu. No tam dalej myślę, że już nie pójdę, bo przejdę się tamtą ścieżką, tak myślę, albo będę się już wracać. Także krótki, myślę, raczej potraktujemy to jako teścik jeszcze raz tego mikrofonu. Nie wiem, mówię, mówię ciszej i e, może mam go w złym miejscu w ogóle przyczepiony. Mam go tutaj, może powinienem go mieć gdzieś, może tu. Nie wiem. Tak więc musimy to sprawdzić, musimy to ocenić i musimy tutaj tego podoświadczać, nie? Może na chwileczkę. Ja go sobie dam tutaj troszkę wyżej. Dam go tutaj, nie? To jest już tak, wydaje się, w miejscu takim odpowiednim, tylko nie chcę, żeby to było znowu za głośno. Tak więc no, musicie to sobie sprawdzić, zweryfikować i mi napisać, jak dla Was jest dobrze. No a sam też oczywiście postaram się posłuchać i e, stwierdzić, jak jest najlepiej. Tak więc dziękuję za ten króciutki taki spacerek w mojej miejscowości, przy moim jeziorku, bardzo blisko tutaj mieszkam. Tak więc Tychy, Paprocany. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Pa, pa.